Za Kaczyńskiego przybyszo, jak tam Fred? Dawno nie doiłem, czego chcesz? Miałem się spotkać ze Ostachem. Właś pedale.
Dzisiejszych czasach na nikim nie...
To Lepiej się do tego nie mieszać.
Mam już dość tej paplaniny.
To się już więcej nie powtórzy.
Mam już...
Opowiedz mi o magicznym kordonie. Jest niezniszczalne, a jeśli przedziurawię go? No to cały wyjebie w kosmos i wypierdoli na inną planetę jak ta, razem z nami i my w tym kosmosie zdechniemy jak psy. Korwa. No i co teraz korwa zrobimy? Cała nadzieja w Donaldzie Tusko. Opowiedz mi o Kaczyńskim. Och, staroszek co dzień zamawia sobie dziwki spod lampy w zamku. Aby siedzi na dopsko i kota smostaje w zwogo. A teraz idź do Zdzisława pierdzi zjeba on dać i zlecenie. Jak je wykonasz, zostaniesz pedałem strażnikiem i dostaniesz się do kaczki. Hej bofonie, chcę do was dołączyć. Ha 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 ha. Przyjmij mnie, bo cię wyrocham. Spierdalaj. Co? No dobra. Tego skurwysyna za tobą zabił pewien człowiek Donalda Tuska. Kradnie też nasze osrane gacie spocone jebiące gównem i sprzedaje je na bazarze. I co mam z nim korwa zrobić? Zabij, wyrochaj, obnaż. To już zależy od ciebie, znajdziesz go z tyłu za zamkiem. A, nowa twarz, dołącz czym prędzej do Donalda Tuska, on da ci wolność. Zniszczy magicznego kordona. Muszę cię zabić, by potem zabić kaczkę. Dobra robota, jesteś strażnikiem.